Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym odcineczku na stronie C S G O Skins. Dzisiaj jako łysy Mervo, fresh fryzurka po fryzjerze. Zapraszam do oglądania. Siadłem wam dzisiaj, powysyłałem chyba pięć skinów łącznie z któregoś tam z poprzedniego openingu, także gratuluję serdecznie wszystkim wygranym. No i wiecie doskonale, jak jesteście moimi widzami, to pod każdym takim odcineczkiem możecie śmiało wygrać jakieś skiny. Zacznijmy sobie rozgrzewkowo od nowych sk- skrzynek, które bardzo lubię, które fajnie ostatnio nam sypały, ale niestety gdzieś tam szczęścia w parę razy zabrakło, więc zrobimy sobie podobną mniej więcej bitewkę, którą już robiłem, dziesięć skrzynek, najpierw cztery zwykłe, później sześć na podkręconym dropie, dwa tysiące trzysta standardzik, niech będzie. Miejmy nadzieję, że to mi tym razem poleci. No i zobaczymy, taka rozgrzewkowa bitewka, później przejdziemy do jakichś innych skrzynek, ale no zobaczymy, czy, czy coś się tutaj zmieniło w stosunku do poprzedniego openingu. Jak, <laughs> jak jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to doskonale wiecie, jak to wyglądało. Także przypominam, C S G O Skins to oczywiście strona dla osób pełnoletnich, to strona lootboxowa. No i pamiętajcie o tym, jeśli chcecie spróbować, no to po prostu ewentualnie taką kwotą, której wam nie szkoda stracić, jak, jak nie dostaniecie skina, z którego nie będziecie zadowoleni, czy jak wyjdziecie na minus, no tak jak ze, ze skrzyneczkami w C S ie, tak? Raz może wyjść lepiej, raz może pójść gorzej i, i pamiętajmy o tym, jak jesteście zainteresowani jakimś bardzo konkretnym skinem, to zawsze po prostu najlepiej go kupić, a skrzynki otwieramy sobie tutaj for fun. Jest połowa już za nami tej bitwy i mam remis z Michaelem, ale jak on teraz dostał Whitefire, to tego remisu już nie ma. Rosso dostał S G i dalej się potwierdza sytuacja. O, to jest Paladin. Minimal Wear, myślałem, że trochę więcej będzie kosztował. Dalej się potwierdza sytuacja, że ciekawie sypie z tych skrzynek. Teraz trzy najdroższe na Jesterze. No pięknego kałaszka dostaliśmy za tysiąc. Mamy przewagę. Ten chyba nie będzie aż tyle wart, Empress. No i uwaga, ostatni rzut. Mamy to chyba. No Mervo, w końcu jakaś bitewka wygrana. Jak ja dawno czekałem na ten moment. Chciałem zacząć chociaż w ten sposób odcinek. No mega się cieszę. Nareszcie się coś udało. Parę jakichś tutaj ciekawych skinów poleciało. A tego Glocka czy tego Teka to mógłbym sobie wypłacić. Może Poterro by mi przypasował do, do ekwipunku, by miał jakoś na zmianę. Zobaczymy od razu, czy są, żeby nie zapomnieć. Wypłacam Glocka, wypłacam Teka. Teka niestety nie ma. No dobra, ale to przynajmniej ten Gloczek nam wystarczy. A dla was będzie dzisiaj do wygrania na przykład ten Glock, yy, który tu jeszcze chciałem, tego Digielka, Printstream i ten kałaszek wyglądał też ciekawie. A i Empresik tutaj. Także pod tym odcinkiem do wygrania kałaszek, digielek lub gloczek. Dajcie znać w komentarzu, który chcecie. Musicie lajkować film, subskrybować kanał i być w mojej grupie Steam. Ja muszę zaraz pamiętać, żeby sobie wypłacić. Pootwierajmy skrzyneczki z kosami. Może uda mi się wylosować jakąś nową koskę również dzisiaj. Byłby naprawdę udany odcinek. Patrzyłem sobie nawet teraz przed tym odcinkiem, że trochę się zmieniły procenty tutaj w stosunku do sobie, co patrzyłem pod ostatnim filmem. Jakby te procenty w tych skrzynkach mogą się regularnie zmieniać co jakiś tam, tam czas, bo i ceny skinów są płynne, więc na przykład, żeby cena skrzynki była ta sama, a jakiś skin rośnie, spada, to te procenty się mogą zmieniać. Tak to Mniej więcej wygląda, więc na razie bez y, bitewki, po prostu sobie parę razy ją otwórzmy na buście. No gorzej być nie mogło, nie wiem, pięć stów są warte te, no zgadłem, sześć stów, jeszcze Battle Skirt dostaliśmy. Piękny, mieliśmy dwa i pół procent szansy, że dostaniemy najgorszy skin ze skrzynki i Mervo oczywiście za pierwszym strzałem go wylosował. Nieźle, co? Ale szkoda, że nie zatrzymał tutaj na M dziewięć. Taiga wygląda ładnie, czy to będzie jakiś Factory New? Factory, myślałem, że trochę więcej będzie ten Huntsman kosztował. Fajny, fajny, fajna kostka, ładnie wyglądająca. Tiger Tooth Factory New i myślałem, że będzie troszeczkę droższa. Crimson Web za siedemset. Przecież jak ja tak parę razy tę skrzynkę otworzę, to zaraz nie będę miał za co już otwierać. Jak będziemy dostawać... Da, niech przyleci trochę dalej. No i co, też pięć stów za te shadowki? sześćset siedemdziesiąt trzy. Topnieje w oczach mój balans. Chyba jakieś minimal wear czy field tested. Widzę, że troszeczkę zadrapane. Field tested niestety. Ja już się chciałem... Byłoby o wiele jeszcze lepiej. Ja już się chciałem cieszyć, ale tu zobaczyłem jakieś takie lekkie ryski. Gdyby tych lekkich rysek nie było, moi drodzy, minimal wear, Factory New nawet dwanaście tysięcy, no, Factory, na Factory New jest bardzo mało szansy, ale minimal wear byłby jeszcze trzy tysiące droższy, więc fajnie, że ta kostka nam wpadła. Nie wiem, czy tu jeszcze dalej ryzykować, otworzyć ją sobie i ja już y, powoli mam ochotę odpuścić i sobie wypłacić, wypłacić po prostu jakąś tutaj kostkę z Exchangera, bo serio nie mam szansy chyba trafić <laughs> tego, czego bym chciał, mimo że procent jest na to naprawdę dużo. Brightwater za osiemset, no to jest, jest mega strata. Jeden taki karambit niby nam trochę zwraca, ale jak sypnie taką niebieską kostką, czy tym, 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 tym gucikiem, czy tymi Shadow Daggersami, to jest mega słabo. I jak mogą mi one lecieć tak często? jeden przecinek sześć procent jest na te shadowki. I na te inne kosy też dwa procent, dwa procent. Przecież po to podkręciłem ten drop. Na zwykłym dropie jest... A nie, też, też nie ma jakoś dużo na to procent. Czemu ja dostaję te najtańsze kosy tutaj cały czas? No sprzedajemy to. Jak ja mogłem tak od razu ten odcinek rozpocząć? Od razu takie, takie straty nam lecą. Czy nam do, dostaniemy coś konkretnego? Przeleciało! Jest Factory New! No nie wierzę, że to się udało! Że to się udało! Że to nam się udało! Przecież bym nie miał... Bym, zaraz myślałem, czy sprzedawać znowu jakieś skiny, coś robić. No wymarzona kosa na ostatnim strzale. Nie mogło być lepiej, moi drodzy. Nie mogło... Nie mogło wyjść lepiej. Piękna koska. Tak miałem nadzieję ją trafić. No w wymarzony sposób to, to się udało. Wymęczyliśmy to trochę.
Pospadały jakieś Shadow Daggersy, pospadały jakieś guciki i piękny bajonecik lore w stanie Factory New. Klikamy od razu, żebym przypadkiem jakoś go nie sprzedał. Powinien być taki bajonecik, myślę, że na stanie. Utworzone zlecenie. Dobra, to ja idę, zaakceptuję sobie te wszystkie też wymiany, które tutaj miałem wcześniej. Wszystko udało mi się wypłacić. Co prawda ta koska, no nie jest w jakimś, którą wypłaciłem, nie jest w jakimś niesamowitym floacie w tym Factory New, bo zero przecinek zero sześć siedem, ale sobie ją oglądałem dokładnie, nie widzę żadnych tam śladów zadrapań w grze, też nie powinien nic być widać, więc myślę, że spoko. Yy, jeszcze tak sobie patrzyłem, wypłacę jeszcze sobie tego S G pięć pięć trzy Integral Factory New, bo to jest topowy skinek z kolekcji tej Inferno z dwa tysiące osiemnastego roku, to jest z tego, co też teraz patrzyłem. Jakby no, Valve powinno naprawdę już jak najszybciej zmienić kolekcję Inferno, jeśli Inferno zostanie na, dla nas dalej w tych majorach, w tych wszystkich mapkach, to jakby tą kolekcję powinni wymienić, więc być może te skiny właśnie takie jak ten S G pięć pięć trzy, te, czy też inne z tej kolekcji pójdą trochę cenowo do góry, gdy, gdy Valve się zdecyduje na to zrobić, tak jak no, wymieniali też inne kolekcje, tak, do, do innych mapek, do Overpassa chociażby ostatnio w tej zbrojowni, więc może jeśli wymienią zbrojownię, to może też to zrobią. Nieprawdopodobne, że ta kostka w końcu siadła, bo no, jeśli kojarzycie, jeśli oglądacie tutaj moje odcinki openingi, to jakby celowałem w nią już parę filmów, ale robiłem czy jakieś bitewki z reguły czy coś i te bitewki non-stop przegrywałem, postanowiłem teraz sobie spróbować pootwierać. No i mieliśmy jeden przecinek jedenaście procent szansy na to, że ta kosa wypadnie w stanie Factory New. W ogóle pięć i pół procent, że ona wypadnie. Dużo więcej niż te wszystkie Shadow Daggersy i Guty, które mi leciały po parę razy. Nie wiem, jak to się stało, <laughs> jak to się stało, ale, ale naprawdę spoko. Tak sobie teraz pomyślałem, że pootwieram tak mega na szybko parę razy te naklejki. Ojej, chciałem razy trzy kliknąć, bo o, ktoś mi ostatnio pisał w komentarzach, że mnie wypróbował, żebym sprawdził i na przykład do jakiejś kolejnej, kolejnego odcineczka od zera do kosy, że czy warto je po prostu pootwierać, bo są najtańsze naklejki i tu mamy razy dwa w ogóle zysk, na przykład na czymś. A ja podkręcony drop teraz kliknąłem. Znowu jest zysk. To teraz strata niestety. Teraz również słabo. Chciałem zobaczyć, jak te naklejki teraz też średnio. I teraz też słabo. Chciałem zobaczyć, jak te naklejki a zwykłe. Na minus. Na zero. I na minus. Ja prawie nigdy tego tutaj nie otwierałem, więc ostatni raz i idziemy do kolejnych. Lekki plus. No jakiegoś, jakiegoś szału nie ma. A jak wyglądają anime? Case. sześć trzydzieści strata. Też połowa wartości. Też połowa. Trzy identyczne dropy. Cztery identyczne. I ten jeden nam zwrócił prawie wszystkie poprzednie. O, to ciekawie to wyszło. E, razy trzy. Na buście teraz. Mega strata, tam gorzej wpadło niż na lekki minus.
I tutaj też siadło tak konkretnie, że nam zwróciło poprzednie. No czyli, czyli mocno nie wiadomo jak to jest. Jak, jak jakiś jeden lepszy drop poleci, to w sumie warto skończyć, bo wiadomo, że nie będzie fajnie leciało w nieskończoność, a potem mogą polecieć parę razy takie mocne, mocne straty. To pamiętam, że może być trochę więcej warte, ale reszta jest bardzo tania. I ten gold case wypada, widzę, że ostatni raz, widzę, że wypada dużo gorzej. Nic. A jak to wygląda na buście? Już za sześćdziesiąt trzy złote otwieram trzy. Uuu, sto osiem aż nam oddało z naklejek. Tutaj te dwie tyle kosztowały. I tu duża strata. I tu lekka. trzydzieści. Widzę, że ten gold case tutaj wyszliśmy na zero. Chyba najlepiej póki co mi na tym anime wypadło, z tego co pamiętam. A na przykład na Jesterze, jak taka skrzyneczka się zachowa. Za siedemdziesiąt złotych. Uuu, no i jakbym takiego Jesterka w serii od zera do kosy walnął, to by było fajnie. To i, i wtedy bym właśnie też tak zakończył. A jak wygląda Howling Down Case zwykły za pięćdziesiąt złotych trzy otwarcia? szesnaście, osiemnaście. Słabo wszystko, jesteśmy w plecy. I ostatni raz. No, jak powiedziałem, ostatni raz to trochę dało, ale to i tak niewiele w porównaniu do tego, co wcześniej straciliśmy. Teraz na podkręconym dropie ładny plusik. W ogóle, w ogóle ciekawa jest ta naklejka z tymi goglami. To się nie dziwię, że ona sporo kosztuje, bo ona jest jakaś holo, tak? Może te, te kolorki się jeszcze zmieniają? Nie wygląda to najgorzej. dziewięćdziesiąt pięć. Pyk. Straty, straty, straty. Na jakiegoś szału w tych naklejkach absolutnie nie ma. I tu są najdroższe naklejeczki. E, najdroższa, która może polecieć, kosztuje prawie piętnaście tysięcy, więc tutaj jak na Jesterze sobie otwieracie, to może kiedyś otworzę, nie? Ale to jeszcze nie dzisiaj. To jakby mamy tylko nadzieję, że, że poleci kiedyś nam ten Titan. Bierzemy razy trzy, sto dwadzieścia sześć i patrzymy, co leci tutaj. Była muzyczka, ale to i tak, uuu, mega w plecy. O! I tutaj jesteśmy razy dwa na plus, elegancko. I na tym pewnie powinienem zakończyć. Jak był taki mocny plus. Nie, znowu zero koło zera. No tak wszystko oscyluje nie najgorzej. O! No i dwieście jedenaście to, to z tych All-Starów na razie najlepiej mi poszło, z tych wszystkich naklejek. Teraz na podkręconym po trzy, dwieście pięćdziesiąt. Ja tak serio nigdy tych naklejek... Ale na buście dużo gorzej niż na zwyk. Hu, hu, hu. No ten buścik tutaj razy trzy to już nam zabrał mega dużo.
Co jest? No, no leciutki plus, ale w porównaniu do, do tego, co ja tu straciłem, czy ten boost działa tak, że nam zaraz wypadnie jakiś, jakiś kosmos, naklejka za parę tysięcy? Przecież my się zaraz wyzerujemy na naklejkach. No dobra, no pięćset czternaście. Jeszcze raz. Jeszcze. Wow. Chyba tych All Stars to już nie będę nigdy otwierał, poza może Jesterem, który sobie kiedyś jakoś w jakiś szalony sposób spróbuje, ale nie, myślę, że nie warto. Sprzedajemy tego kałaszka, poczekajcie, ile mam skinów. Dobra, coś tu jeszcze sprzedałem i wy dobrze wiecie, co ja chcę zrobić. Wy, myślę, już, już wyczuliście, co ja tutaj kombinuję. Robimy batelkę z tych skrzyneczek, które serio polubiłem. Weźmiemy pięć na buściku i starczy nam jeszcze tutaj taka jedna na końcu, to inaczej. Najpierw tą, a później pięć tych. I lecimy dzisiaj do końca z naszym balansem. Niech będzie tak, taka bezpieczna bitewka dwuosobowa na underdogu. Zagram sobie z jednym bocikiem, tak, tak, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną, bo dzisiaj jest dobry odcinek. Może dalej uda się, że, że jakoś fajnie to wyjdzie. Sześć skrzyneczek, bitewka na sam koniec. Już pootwieraliśmy naklejki, zdobyliśmy fajną kostkę i o to chodziło. Botowi wpadła najlepszy w ogóle drop, no skrzynka na sto sześćdziesiąt kosztowała tam na buście. I wpadło Whitefire za pięćset, a my dostaliśmy emeczkę Factory New za osiemset złotych. No to nie jest teraz słabiutki drop, ta skrzynka kosztuje czterysta dwadzieścia. Oj, byle nie Factory New. Niestety Factory New on Battle Skirt. Naprawdę lubię te skrzynie eventowe. Mocno potrafi z nich dorzucić, no czy już mnie raczej nie wygoni, nie dogoni, nie? Niestety nie. Dawno nie było tak ciekawych skrzyneczek eventowych, jak to, co się teraz wpadło. Będę je na pewno w kolejnych odcinkach jeszcze śmiało otwierał, bo to jest, to jest wciąż dobry drop, nie? To jest, to są wciąż fajne skiny i to są takie grywalne skiny, które śmiało można wypłacić, czy sobie nimi grać, czy cokolwiek. Jest, jest naprawdę ciekawie. Jakoś teraz skiny dla was, te, które mi tutaj zostały w ekwipunku. E, Ostatnie giveawaye, które były, się zakończyły. I to jest ciekawa rzecz, bo czasami one się kończą szybciej, czasami wolniej. Na przykład tutaj te dwa ostatnie wisiały po dziesięć dni, a na przykład tutaj ostatnio jak wrzuciłem odcinek, to patrzyłem raz, dwa, trzy, pięć skinów się rozdało dosłownie w... No tutaj niektóre to... Nie, nie, od tego, od tego skina, przepraszam, od tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć skinów się rozdało bardzo szybko po wrzuceniu odcinka. No ten pierwszy U S P Printstream za prawie osiemset poleciał w pół godziny gdzieś po wrzuceniu odcinka, ale tutaj jeszcze do wieczora już poszło parę skinów i nawet od razu emeczka za tysiąc sześćset czterdzieści się rozdała, więc nawet takie droższe skiny czasami się rozdadzą szybciej, a tutaj te dwa na przykład wisiały dziesięć dni, więc nie wiem do końca od czego to zależy, więc wrzucam wam to, co mi tutaj zostało, siedem, osiem, dziewięć, przedmiotów, które miałem i jeśli korzystacie ze strony z kodem Mervo, to macie szansę coś takiego zgarnąć. Jeśli dostaniecie ode mnie to jakiegoś takiego skinka z tego rozdania, to jeśli będziecie o tym pamiętali, to zróbcie na przykład jakiegoś screena, wyślijcie mi, że to wygraliście, jakby będę mógł śmiało wtedy pokazać wam na filmie większej ilości osób, że to jakby serio można wygrywać, wypłacać sobie potem te skinki i, i normalnie to wszystko działa. Także w kolejnym filmie zobaczycie, jak gram nową koską. Dzięki za oglądanie, zostawiacie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!